Dziś zapraszam na kolejny film o tej samej róży. Tydzień temu, czy jakiś czas nadawałem ten, nagrywałem film. A tu już zobaczcie, tutaj są pąki kwiatowe. Tu jest taki ładny jeden. Tu jest taki, zaraz, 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 tu drugi malutki. No i tu kolejny, trzeci. Ale, ale, ale to nie wszystko. Bo ona wkrótce będzie miała i tu pąk kwiatowy. Ta różyczka tutaj powinny być na tych pędach. To są też pędy kwiatowe. Tutaj dopiero przekwit taki kwiatek. Dzisiaj mu opadły liście. Na razie tego jeszcze nie ścinam, bo widziałem fajny sposób na ukorzenianie tego. No i spróbuję. I czemu mam nie spróbować? A później trzeba będzie przyciąć tutaj tak centymetr nad tym pędem. O, tutaj co rośnie, nad tym, centymetr nad pędem. Zasmaruję maścią ogrodniczą, żeby cała energia poszła już w te liście. Ale może, no nie wiem kiedy to zrobię. Ale zobaczcie, co mnie najbardziej cieszy. To mnie najbardziej cieszy ten tu pęd, co idzie tutaj od korzenia. Tu powyżej okulizacji. O, tu kolejny, tylko że jeszcze malutki. Tu kolejny, o, tu, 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 tu. Małe. Zaraz zobaczymy. O, z tej strony też takie delikatne. Tu są u góry, o, taki zdrowy pęd. O, tutaj co widzieliście pewnie na filmie, on tu już idzie też do góry. Także ta różyczka za miesiąc to będzie prawdopodobnie nie do poznania. Mamy dzisiaj dwudziestego piątego lipca. Jak już wiecie, nie jestem ogrodnikiem, ale musiałem sobie znaleźć jakieś hobby, bo praca była hobby. O, i to będą takie różyczki. Rosentantau Lovely Rococo. O, a tu obok dla tych, to będzie film oddzielny, korzenianie, tylko to nie z tej różyczki, z innej. Ale z tego samego miejsca kupywane, także prawdopodobnie yy, tutaj co to obetnę, o tutaj ten pęd, to spróbuję go ukorzenić. Oczywiście te liście wszystkie obłamię i spróbuję to ukorzenić. Także może będą kolejne różyczki różowe.